Pamiętam, kiedy siedziałem w swoim pokoju przy biurku z tym ogromnym bólem. Bólem, ponieważ byłem leniwy i cały czas prokrastynowałem, jeżeli w ogóle jest takie słowo. Nieważne jak bardzo się starałem, nie mogłem się zmusić do tego, czego unikałem jak ognia. Mianowicie nie mogłem siąść, aby zacząć się uczyć, ponieważ wiedziałem, że powinienem to zrobić. Wiedziałem też, że moje ostatnie oceny nie wyglądały zbyt dobrze, a za tydzień mam pisać sprawdzian z matematyki, do którego jestem kompletnie nieprzygotowany. Wiedziałem, że muszę coś z tym zrobić, nawet chciałem, ale z jakiegoś powodu to wydawało mi się tak ciężkie, ponieważ nigdy nawet nie lubiłem matematyki. Zawsze ona wydawała mi się taka nudna i zawsze uważałem też, że nie nadaje się do tego przedmiotu. I często się zastanawiałem, dlaczego nie mogę jakoś siąść do nauki, dlaczego nie mogę się jakoś zmotywować do tego. I często w takich sytuacjach musiałem po prostu używać swojej dyscypliny, co tylko sprawiło potem, że coraz bardziej znienawidziłem naukę. Dopiero później dowiedziałem się o tych czterech rzeczach, które pomagają mi na co dzień praktycznie zmotywować się bardziej do nauki i czy innej pracy. Pierwszą z tych rzeczy jest szczere zainteresowanie się tym tematem. Pamiętam, kiedyś natrafiłem na pewien film na YouTubie z pewnego kanału, który przedstawiał różne takie koncepty matematyczne w taki przyjazny i wizualny sposób. I tak jak wcześniej wspomniałem, nigdy jakoś nie lubiłem matematyki. Uważałem, że jestem z tego słaby, wydawało mi się to nudne. Jednak tym razem coś mnie tutaj zainteresowało. I właśnie w ten sposób, od kiedy właśnie zacząłem oglądać ten kanał na YouTubie, moje zainteresowanie do matematyki, do tego przedmiotu cały czas rosło. Aż w końcu to stało się dla mnie tak interesujące, że sam po prostu chciałem się tego uczyć. A wystarczyło znaleźć jakby inne jakieś źródło informacji, czy to właśnie na YouTubie, podcaście, czy jakimś filmie dokumentalnym, który jakoś tłumaczy ten dany temat w jakiś bardziej taki przystępny i przyjazny sposób. Zanim przejdę do drugiego punktu, chciałbym Ci opowiedzieć o mojej darmowej grupie dla maturzystów i studentów, w której dostajesz kontakt do mnie, dostajesz kontakt do ludzi o takich samych celach i zainteresowaniach, którzy mogą sobie pomagać na takie tematy jak skupienie, zarządzanie czasem, zarządzanie energią, produktywność, motywacja i inne tego typu tematy. Dostajesz tam również opcję na darmową 30-minutową rozmowę ze mną, gdzie pomogę Ci z wcześniej wspomnianymi tematami. Jeżeli Cię to zainteresowało, kliknij teraz pierwszy link w opisie. Druga rzecz, która mi często pomagała, kiedy uciekałem od nauki, jest zrobienie coś ciężkiego, ale też nie aż tak ciężkiego, aby samo to stawało się dla mnie wyzwaniem jakimś, od którego też bym uciekał. Idea polega tutaj na tym, że jeżeli uda Ci się zrobić jakieś mniejsze, trudne zadanie, nabierzesz tak jakby większą pewność siebie do tego, że jesteś zdolny do tych jeszcze cięższych zadań. Dzięki temu będziesz mógł potem z łatwością przejść do nauki. I takimi małymi, lekko cięższymi czynnościami, które mogłem robić, kiedy właśnie leżałem na wygodnej kanapie albo na łóżku, było na przykład wzięcie zimnego prysznica, zmycie naczyń, podlewanie kwiatków czy 10-minutowa medytacja. Takie krótkie czynności, które zajmą mi właśnie góra 10 minut albo 2 minuty nawet czasami, ale które lekko jakby wykraczały poza moją teraz strefę komfortu, dzięki czemu potem nabiorę jakby tego takiego pędu i będę mógł przejść w końcu do tej nauki. Trzecia taktyka polega po prostu na przypomnieniu sobie swojego celu. Często wystarczy po prostu przypomnieć sobie albo zapisać gdzieś, dlaczego robisz to, co robisz. Ponieważ często robimy jakieś czynności, nawet nie mając świadomości, dlaczego to robimy. Może nam się wydawać, że to wiemy, to jest oczywiste, dlatego to właśnie robimy. Ale dopóki nie uświadomimy sobie to poprzez właśnie wypowiedzenie tego albo zapisanie, to jest tak jakby taką zwykłą myślą, uczuciem, które w ogóle praktycznie na nas nie wpływa. A wystarczy właśnie zapisać sobie tak proste rzeczy jak co chcesz osiągnąć, czy gdzie chcesz się dostać. Może być to w twoim wypadku prawdopodobnie na przykład dostanie się na jakąś uczelnię, zwiększenie swojej średniej na koniec tego roku, semestru, albo dostanie stypendium po prostu. Mogą być to takie małe cele, jak wcześniej wspomniane, albo takie większe, które faktycznie nas będą jakoś motywować i do których będziemy jakoś tak bardziej przywiązani emocjonalnie. I to już zależy głównie od sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Ale jeżeli na przykład właśnie nie znajdziesz takich większych celi, to wystarczą te mniejsze takie, które na co dzień będą cię motywować i szczególnie w tych momentach, kiedy nie będzie ci się chciało siąść do tej nauki i pracy. Ostatnim takim trikiem do tego, aby pokonać tą prokrastynację i zmotywować się do pracy nauki, jest to, aby po prostu zacząć. Często wmawiamy sobie tą myśl, że aby zacząć się uczyć, potrzebujemy motywacji, aby zacząć pracować, potrzebujemy motywacji, aby zacząć robić cokolwiek, potrzebujemy tą motywację. Co niestety często bywa właśnie zgubne, ponieważ nie zawsze mamy tą motywację. Często bywają dni, kiedy po prostu się nie wyśpimy, kiedy mamy gorszy dzień i ogólnie nie chce nam się tego robić. I w tym dniu raczej jest małe prawdopodobieństwo na to, że znajdziemy tą motywację. Uważamy, że to motywacja poprzedza działanie. Zamiast spojrzeć na to na odwrót, że z działania wynika motywacja, że właśnie w momencie, kiedy rozpoczynamy tę naukę, wtedy dopiero pojawia się motywacja, bo widzimy, że umiemy siąść do nauki, mimo to, że nam się nie chce, że potrafimy ciężko pracować. Właśnie w ten sposób cały proces nauki staje się przyjemny, ponieważ nie szukamy tej motywacji jakby z zewnątrz, z jakichś innych źródeł, jakichś filmów motywacyjnych, tylko znajdujemy ją w samej czynności, samym akcie nauki. To jest o wiele bardziej jakby wystarczalne niż ta wcześniej wspomniana opcja i potrafi wytrwać na o wiele dłużej niż taka zewnętrzna motywacja. Po raz obejrzeliśmy jakiś motywacyjny film i dostaliśmy skok adrenaliny i teraz jesteśmy zdolni do wszystkiego. Przynajmniej na następne 10 minut. To były 4 rzeczy, które pomogły mi i mam nadzieję, że pomogą też tobie znaleźć tę motywację do nauki, pracy w momentach, kiedy jej kompletnie nie masz. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.